W tym roku ponad czterysta metrów torów mamy, dlatego że przyjechało więcej modułów, jest więcej modelarzy, także mamy nieco większy układ niż w zeszłym roku. Zeszłoroczna impreza cieszyła się dużym powodzeniem wśród modelarzy. Kiedy ogłosiliśmy termin następnej imprezy, to dostaliśmy dużo, dużo zgłoszeń, a aktualnie jest nas nieco więcej niż w zeszłym roku, także dochodzimy prawie dziewięćdziesięciu uczestników. No i przyjechało więcej kolegów z Czech, ze Słowacji, także myślę, że to powoduje, że impreza wśród modelarzy jest atrakcyjna. Niektóre makiety te same, niektórych, niektórych zabrakło ze względu na to, że jest bardzo duża, duża ilość imprez w innych częściach, można powiedzieć, Europy, gdzie, gdzie też modelarze odwiedzają, ale też mamy parę nowych atrakcji. Mamy gabloty z modelami lokomotyw, także teraz i, i wagonów, także można teraz zobaczyć sobie z bliska, jak ten tabor wygląda. A także pojawiła się duża linia dwutorowa po czeskiej stronie, po której dość często kursują pociągi.
Rýchlik sto dvadsať dva odchod.
Dobra.